Musicie wiedzieć, że dzisiejszy odcinek nie będzie tylko zwykłą recenzją perfum. A jest tak dlatego, że dziś podzielę się z Wami opinią o jednym z moich absolutnie ulubionych zapachów i istnieje co najmniej kilka powodów tego stanu rzeczy. Jeśli masz ochotę je poznać, to zapraszam Cię na recenzję wody perfumowanej Tom Ford Ombre Leather. Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe A B C, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. Zanim w szczegółach opowiem o tym, jak właściwie pachnie Ombre Leather, kilka faktów, które sprawiają, że tak cenię te perfumy. Po pierwsze, otrzymujemy tu wysoką jakość składników zdecydowanie na miarę tej marki, w mimo wszystko dość przystępnej cenie jak na Toma Forda. Po drugie, według mnie na rynku po prostu nie ma zbyt wielu tak dobrze skomponowanych zapachów jak właśnie Tom Ford Ombre Leather. Ponadto są to też perfumy, w których czuję się bardzo komfortowo i w moim odczuciu uosabiają one seksowność, elegancję i mają swój taki niepowtarzalny, intrygujący charakter. Otwarcie tych perfum może przywodzić nam na myśl zapach nowej, dopiero co założonej skórzanej kurtki. Według oficjalnego spisu nut w głowie tej kompozycji znajdziemy kardamon, jednak warto zwrócić uwagę, że jest on tutaj dość subtelny i ani na chwilę nie wchodzi na pierwszy plan, a stanowi jedynie tło dla tego dominującego, bardzo naturalnie pachnącego skórzanego aromatu. Nadaje mu jednak lekko korzennego, kremowego i jeszcze bardziej seksownego oraz męskiego wymiaru. Dość szybko możemy też odczuć wrażenie otulającego ciepła wydzielającego się z tego zapachu na naszej skórze. Mi osobiście ten aromat jako całość już na starcie zapewnia dużego kopa pozytywnej energii. Może też kojarzyć się z takim mężczyzną z klasą, po którym z miejsca widać określony status społeczny, ale który jednocześnie nie musi być przesadnie ekspresyjny, aby dowieść, ile atutów konkretnie za nim stoi. W sercu Tom Ford Ombre Leather znajdziemy już charakterystyczny skórzany aromat w całej jego okazałości. Zmysłowy, kremowy, naturalnie i autentycznie pachnący, lekko mroczny, ale też tajemniczy. Co więcej, na tym etapie zapach lekko wysładza się i otrzymuje nieco więcej uniseksowych akcentów za sprawą ciepłej, subtelnej nuty jaśminu. Kompozycja jako całość pachnie tu bardzo czysto, cały czas seksownie, zdecydowanie może dodawać takiej wewnętrznej mocy, ale też pewności siebie i takiej pozytywnej energii. Jeśli chodzi o połączenie jaśminu oraz skóry w tych perfumach, uważam je wręcz za mistrzostwo. Balans między wyrazistością i stonowaniem, czy też słodyczą i suchością skóry jest tu według mnie zachowany na w pełni odpowiednim poziomie. Na podstawie własnego doświadczenia mogę stwierdzić, że kompozycja na tym etapie jest też bardzo komplementogenna. To, co dobre w perfumach Ombre Leather, nie kończy się jednak tylko na jego sercu. W bazie tego zapachu dodany został między innymi mech dodający odrobinę ziemistości tej kompozycji. I wspólnie z bursztynem świetnie eksponują skórę, dodając jej nieco innego, takiego wręcz odrobinę czekoladowego wymiaru. Dzisiejsze perfumy od marki Tom Ford są mimo wszystko dość wyraźnie linearne, to znaczy nie zmieniają znacząco swojego charakteru od początku aż do samego końca. Po ustabilizowaniu się w pełni na skórze, kompozycję Ombre Leather mogę ocenić jako wyszukaną, Bardzo komfortową w noszeniu, przytulną oraz wszechstronną, ale także elegancką, ze swoim unikalnym, intrygującym charakterem. Przechodząc do kwestii trwałości wody perfumowanej Tom Ford Ombre Leather, jest to w zasadzie kolejny punkt, w którym można pochwalić ten zapach. Na mojej skórze utrzymuje się dobre siedem osiem godzin. Czy mówiąc inaczej, cały dzień roboczy, ponieważ z chęcią noszę je na sobie właśnie do pracy. Oczywiście istnieją perfumy od Toma Forda z lepszą trwałością. Jednak w moim przekonaniu w przypadku dzisiejszego zapachu otrzymujemy również coś co najmniej akceptowalnego. Przez pierwsze trzy cztery godziny zostawia dobrze wyczuwalny ślad za nami. Natomiast projekcję ogólnie rzecz biorąc mogę ocenić jako po prostu przeciętną. Przechodząc do grupy docelowej, to znaczy dla kogo polecałbym te perfumy, mimo że jest to unisex, większe wskazanie kieruję tu w stronę mężczyzn. Momentami jest to bardzo męski zapach, aczkolwiek zgadzam się też, że głównie dzięki jaśminowi Ombre Leather ma w sobie wystarczająco dużo argumentów, aby mogły je nosić także kobiety. Co ważne, bardziej pasują też do dojrzałych osób aniżeli nastolatków. Dodatkowo wiem też, że nie każdy z Was może być fanem skórzanych zapachów. Dlatego jeśli Ty nim nie jesteś, z dużym prawdopodobieństwem Ombre Leather nie będzie wyborem dla Ciebie. Jeśli chodzi o typ osobowości, dzisiejsza kompozycja pasuje do osób lubiących elegancki ubiór, ale też pewnych siebie indywidualistów, którzy chcą pachnieć czysto, seksownie i intrygująco, ale też nie chcą zbytnio afiszować się swoim zapachem. Jeśli chodzi o zapachy o D N A podobnym do perfum Tom Ford Ombre Leather, najczęściej nie bez przyczyny mówi się o innym wariancie od tej samej marki, mianowicie zapachu Tom Ford Tuscan Leather. W moim przekonaniu obie kompozycje mają w sobie osobne atuty. Mianowicie wariant Ombre Leather jest przede wszystkim około dwa razy tańszy, ale też bardziej wszechstronny i bezpieczny pod względem okazji do noszenia. Ponadto jest też wyraźnie subtelniejszy i łagodniejszy i nieco bardziej uniseksowy od Tuscan Leather, który z kolei ma w sobie więcej mocy, jest bardziej wyrazisty, męski i głęboki. Oczywiście do grona zapachów o zbliżonym D N A można zaliczyć wiele innych perfum z prominentną skórzaną nutą, jak chociażby Rasasi La Yuqawam czy też Parfums de Marly Godolphin. Jeśli chodzi o najlepsze okazje i pory roku, w których perfumy Tom Ford Ombre Leather sprawdzą się najlepiej, przede wszystkim będą to zimniejsze, jesienno-zimowe miesiące, w których ten skórzany aromat przyjemnie może otulać nas w zimniejsze dni. Z powodzeniem możesz nosić je także wiosną, natomiast zdecydowanie mniej pasują mi do gorącego okresu, w którym raczej szukamy czegoś świeższego. Pod względem okazji do noszenia Ombre Leather sprawdzi się zarówno w codziennych, jak i bardziej formalnych sytuacjach. Od bardziej casualowego ubioru, skórzanej kurtki, jeansów czy ciepłego swetra, nawet po garnitur i białą koszulę. Perfumy te są na tyle bezpieczne i komfortowe w noszeniu, że bez problemu możesz je nosić do biura. Ponadto pomoże Ci też sprawić dobre wrażenie w oczach drugiej osoby na randce. Podsumowując, wszechstronność tego zapachu sprawia, że jest to znakomity materiał na zapach sygnaturę. Przechodząc do porównania cen Tom Ford Ombre Leather, zapach dostępny jest obecnie we flakonach o pojemności pięćdziesiąt oraz sto mililitrów. I przykładowo za tę większą pojemność w najtańszych perfumeriach internetowych zapłacimy aktualnie zazwyczaj w granicach pięciuset do pięciuset pięćdziesięciu złotych.
Podsumowując, Tom Ford Ombre Leather to według mnie obecnie jedna z najlepszych skórzanych kompozycji na rynku. Według mnie ma w sobie w zasadzie wszystko, co potrzeba, aby stać się zapachem sygnaturą wielu osób, o ile oczywiście lubisz tego typu zapachy. A teraz, jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji czy też lajka pod tym filmem. Zapraszam Cię też do obejrzenia innych materiałów na moim kanale. A teraz już się z Wami żegnam, także do następnego odcinka.